E, witam. W tym odcinku pokażę Wam bardzo ciekawą opcję, którą oferuje nam program Photo Filtre siedem, e, a mianowicie kopiowanie elementów znajdujących się na obrazku. E, wykorzystamy do tego opcję Clone Stamp Tool, która znajduje się tutaj po prawej stronie w pasku narzędzi. Klikamy i przykładowo skopiujemy sobie klamkę od drzwi. Klikamy przycisk C T R L na dole klawiatury. Klikamy na miejsce, które ma być skopiowane. Puszczamy i odkładamy w danym miejscu. E, możemy to zrobić kilkukrotnie. E, możemy skopiować to, każdy element możemy skopiować na obrazku. E, to było, by było na tyle. Program jest w pełni darmowy. E, link do pobrania znajduje się e, poniżej. E, dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania. Na razie.